Jest most. A gdzie ci wszyscy poławiacze? Ha, na drugiej stronie? To co, Wojtek złą stronę wybrał? Ale pięknie. <clears throat> Nie jestem przyzwyczajony do takich fajnych rzek. Pięknie, woda czyścina, ja pierdzielę. Może jeszcze ryby jakieś będą.
Odbiera.
Patrzcie to. Takie oto urządzonko. A tu kolega
Siemanko.
Masterchef.
strażak, recykling. Taki kociołek bąbluje.
No,
Ja już w woderkach i lecę do wody.
To weź ty. <laughs> Tu się dymi?
Odkąd przyjechaliśmy, cały czas dłubał drewienko i szykował wszystko. Kroił wszystko w małą kosteczkę.
O kurde.
Grochówka, wędzone.
Teraz wszyscy złomiarze otwierają
O ja pierdzielę.
Kiełbasa to widać na
gotowanie,
Ty no, system
odległość.
kanały na gotowanie.
rozwalony, no to...
Ledwo przyjechał, już do gara.
Ale jeszcze nie skończone. Jeszcze...
Dobra. Pierwsze zamoczenie. Woda czyściutka. Kurka, ale nie ma przyzwyczajone do takiej wody. Szok. Pogmerali trochę. Sprawdźmy. Nic nie ma. Widzimy się, jak coś będzie. Dobra, pierwsze fanty są. Blacha. Tako żyłkę też weźmiemy. Czy plecionka? Plecionka. Jakaś śrubka. Bzdety. Lecimy do czegoś grubszego. Dobra. Wyszła taka śruba. Taka jeszcze dłuższa. Podkładeczka. Taka kwadratowa podkładeczka.
Bierz go, bierz go!
I taki elemencik.
No.
Jakiś dwuteownik z nakręteczką.
Michał właśnie używa... Powoli, bo powoli, żeby to na bombę nie padł.
Obstukamy, wrzucimy.
No.
W końcu Mario wybrał się do wody, bo tak to gadka na brzegu. Dobra, ja to załatwiam i lecimy dalej. Teraz takie coś się udało wyłowić. Ręcznik kąpielowy. Nie wiem, jak on w tym nurcie się trzymał, ale się trzymał.
No ładnie, ładnie. Całą noc rzucałem.
Teraz taki kątowniczek soczysty.
Kurde, ty nie umiesz chodzić.
Dobra, przeszliśmy na drugą stronę. Nie powiem, że było łatwo. Trzeba było orbitka strzelić. Ale jakoś daliśmy radę.
To jest miejsce bardzo mocno dajne. Masz coś?
Dobra. Byłem na magnesie.
A zobaczcie, o.
Odczepić.
Bociek idzie. No to tak.
Może dalej.
Tylko stalowa. Dobra, połowimy zawsze.
Dobra, idę do bazy. No chyba, że jeszcze coś trafi. Ale jest i druga śrubka kolejowa. Dobra. Kolejna śruba.
Idzie też chyba.
Kolejna śruba. Tu jakieś dupsy. A tu jest. O kurwa. Tu jest płyteczka. Z tych małych, bo z tych małych, ale zawsze płyteczka. I taka krata. Kratę muszę obstukać, bo jest więcej marasu niż wagi. Teraz taki spływ, że tak powiem, kajaczkami. Bardzo fajnie. Woda czyściutka. Idzie. Teraz siekła tam ze śruba ze stopki. I wcześniej wpadło taki pręcisław. Woda czyścina. To mi się najbardziej podoba. Mariusz tam walczy z czymś pod brzegiem. Tam dalej strażak. A my łowimy. Dobra, idę na brzeg, jaką bazę zrobić. No jak widzicie, dwie śruby. Coś tam, coś tam jeszcze. Tu na razie parking. Ja idę, bo mam fajny sygnał. Magnes mam do tego przylepiony. Spróbujemy to jakoś wydobyć. O, proszę, tu jest magnesik. Nie wiem, czy to widać. Będziemy wydobywać.
Dobra, mamy dziada. Taki kawał rurki z kremem. Dobra, teraz trafiła się taka miejscówka. Dwa pręty mam w ręce. Trzeci mam na magnesie. I jeszcze coś tam łapię. Rzucam tym do bazy.
Tyle kurwa.
Pierwsza stopeczka dzisiaj. Teraz nie będzie widać. Ale podjechał Gel Gibson. Tam jest Michał Jania. Piowol. I tak się wszyscy zbierają. Dobra, lecimy dalej z tematem. Dobra, teraz wyszła nakrętka do wiadra i taki słuszny kawał kątownika. Paki się chłodzą, bo ciepło się robi. Znowu taki kawał kątownika wpadnął. Dobra, jedno wiadro, drugie wiadro zważymy może w domu. Ach. Dobra.
No chyba.
Dzięki za wspólne połowy.
Ja również, dziękuję.
Wpadajcie do Maria. Mario tam człowiek od kotletów.
<laughs>
Ha! Tu jest Michał.
Siema.
Do Michała też wpadajcie na kanał. <clears throat> Dzięki za wspólne połowy.
Co, już jedziesz?
Wpadajcie do Piowola. Piowol, piękne rozbióreczki. Tu Gel Gibson. Wpadajcie też na kanał. Tu nie będę przeszkadzał. Strażak, bo tu się dopiero impreza rozkręca.
Kociołek, kociołek.
Kociołek już nakręciłem, nawet zawartość. Nie wiem, co to jest. Dzięki za wspólne połowy. Tu jest Ania. Żegnamy to piękne miejsce. I do następnego razu. Cześć. Dobra, takie małe podsumowanie. Tu jest, że tak powiem, pierwsze wiadro. 15 kilo. Dodamy sobie to.
Tu jest, że tak powiem, drugie wiadro z tymi wkręciorami, z kratką. Dodamy se to 36 kilo. Wyszło. Powiem tak. Mega zajebiste spotkanie z ludziami, że tak powiem, z tą samą pasją, czyli z magnesem. Polecam wszystkim. Od razu ukrócam tam jakieś niepotrzebne gadki. Czy mi się opłaciło, czy mi się nie opłaciło jechać 250 km. Mi się opłaciło. Moje paliwo, moje życie. I naprawdę proszę się odczepić od tego. Ja jestem zadowolony. Spotkanie z bardzo, bardzo pozytywnymi ludźmi. To takie doświadczenie jest, że tak powiem, bezcenne. A kogo nie było, niech nie dyskutuje. Dobra, pozdrawiam jeszcze raz wszystkich zlotowców, wszystkich magnesiarzy, co byli. I do następnego razu. Cześć.